Cześć! W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak przygotować bardzo prostego streamerka. Będzie to streamer o długości około 5 cm. Jest to imitacja malutkiej rybki na rybku w kolorze białym. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o kolorystykę, no to możemy dowolnie kombinować. Natomiast tego typu przynęta jest to jeden z moich ulubionych wzorów małych streamerków. On mi się bardzo fajnie sprawdza m.in. na Dunajcu, czy na przykład nad Sanem. Dobra, to nie przedłużając. I tutaj jeszcze dodam na samym początku, że wszystkie nazwy materiałów, których używam do wykonania tej przynęty oraz jakieś inne ciekawe informacje znajdziecie w informacjach pod filmem. Stąd serdecznie zapraszam, byście tam zajrzeli. Dobra, tak jak wspomniałem, już nie przedłużam. I w pierwszej kolejności zakładam sobie na imadło haczyk. Jest to haczyk HANAK H900BL w rozmiarze 8. Jest to taki typowy, standardowy haczyk do streamerów, natomiast tak jak zauważycie, on ma troszeczkę krótszy trzonek. Można by powiedzieć, że on przypomina swoją budową troszeczkę taki hak do mokrej muszki. Ok, i na trzonek haczyka nawijam nić. Ja użyję tutaj nici w rozmiarze 8,0 albo na przykład 6,0. Tutaj możemy użyć jaką dysponujemy. No jeśli chodzi o kręcenie streamerów, nitka nie ma jakiegoś kluczowego znaczenia. I teraz tak, ja użyję nitki czerwonej, ponieważ główka będzie zakończona przezroczystą skull mask. Z tego powodu ta nitka będzie troszeczkę prześwitywać. Tutaj jak zobaczycie, ona troszeczkę prześwituje. Z tego powodu chciałem zrobić taki efekt, że biały streamerek będzie miał malutki czerwony akcencik przy główce. Dobra, i teraz tak. Na samym początku przywiązuję sobie materiał, który znajdzie się pod ogonkiem naszego streamera. Ja do tego użyję materiału Semperflii, jest to Ice Dubbing. Tu tutaj ja użyję w kolorze różowym, ale tu z powodzeniem możemy używać jeszcze koloru na przykład czerwonego lub pomarańczowego.
I tutaj sobie wyrywam za długie włoski, zostawiając około 2,5 cm. Ważne, żeby ten flesz był troszeczkę krótszy od całego ogonka naszego streamera. Tu jeszcze warto wspomnieć, ja chcę wykonać sobie streamera bez żadnego dociążenia. Natomiast bardzo często podczas kręcenia tego typu przynęt możemy na przykład użyć lamety ołowianej i owinąć ją tutaj w tym miejscu. Ja akurat mam dosyć grubą lametę, ale na przykład możemy sobie ją tak, jak tutaj widzicie, owinąć z przodu tego streamerka. Wtedy go troszeczkę dociążymy. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, że jeżeli ten ciężar, tą lametę nawiniemy na samym czubku, ten streamer będzie wam troszkę pikował w dół. Natomiast gdzieś w środku, on będzie cały spadał spokojnie w dół, się obniżał. Natomiast jeśli ten ciężar jest z przodu, tak jak wspomniałem, to ten streamer będzie troszeczkę jigował. Czyli najpierw ta główka będzie schodziła w dół, potem ogonek i reszta. I teraz tak, w tej sytuacji aktualnie należy przywiązać materiał na owijkę. Ja do tego użyję zwykłego miedzianego drutu. Tutaj dosłownie drut może być dowolnego koloru. Ważne, żeby nie był zbyt cienki. Ja tutaj użyję drutu od Uni w rozmiarze SM. A tutaj dosłownie jakakolwiek drut będzie jak najbardziej w porządku. Nawet ten mam z jakiejś elektroniki wyjęty. Też będzie bardzo dobry. Posłuży nam to do wzmocnienia tego tułowia oraz do przytrzymania zonkera. Teraz na nitkę nawijam dubbing. Jest to zwykły dubbing zająca w kolorze białym. Ja tutaj chcę wykonać sobie streamerka w kolorze białym, natomiast jeżeli byśmy robili tego typu streamera na przykład w kolorze brązowym, wtedy warto jest zrobić ten tułów z dubbingu troszeczkę jaśniejszego niż zonker, którego użyjemy na ogonek. Wtedy daje to bardzo fajny efekt. I kiedy ta muszka będzie w wodzie, ten tułów nie będzie się tak zlewał. Jak już nawinąłem dubbing na nitkę, przywiązuję do niego, dokładam do niego odrobinę spektra dubbingu. Czyli tak jak widzicie, najpierw nawinąłem dubbing z zająca, następnie na niego nawinąłem spektra dubbing, też w takim kolorze perłowym. No to bardzo fajny, połyskujący efekt. Ten dubbing możemy przywiązywać dosyć luźno, ponieważ go i tak później wystrzępimy.
Ok. Tułów mamy już zrobiony. Teraz należy przywiązać materiał na ogonek naszego streamera. Ja do tego użyję skórki zonkera w kolorze białym. Ona ma średnicę, przepraszam, ma szerokość 4 mm. I tu sobie ustalam zamierzoną długość i odcinam nadmiar tego materiału. Tutaj warto zwrócić uwagę, że jak będziemy ucinać ten zonker, utnijmy go pod kątem. Wtedy da to troszeczkę ładniejszy efekt. I teraz przymocowuję zonkera do tułowia za pomocą tego drutu. Tutaj sobie pomogę igłą. Dobra. I odcinam nadmiar drutu i zabezpieczam ten drut. Ok. I kolejną czynnością będzie wystrzępienie dubbingu, który znajduje się u nas na tułowiu. Możemy sobie też pomóc na przykład igłą, żeby to wystrzępić, to zawsze jest troszeczkę łatwiej. Dobra. Następnie wykonamy sobie główkę naszego streamera. Do tego możemy użyć również sierści, na przykład ucinając kawałki tej sierści i przymocowując ją na przykład w ten sposób, powiedzmy tak dookoła tej główki. Wtedy to też da całkiem satysfakcjonujący efekt, natomiast ja tym razem zrobię tą główeczkę z materiału Hareline Sensor Laser Dab w kolorze białym. I tutaj używanie tego materiału daje bardzo dużą możliwość kombinowania, jeśli chodzi o kolorystykę, ponieważ tutaj możemy sobie tą główkę zrobić w zupełnie różnych kolorach, ale mi zależy na streamerku w kolorze białym. I przyczepiamy ten materiał od góry.
Ok, i teraz cofamy wystający materiał do tyłu. Ok, w ten sposób i zabezpieczamy całość nicią. I teraz dokładnie owijam główkę naszą nitką, z tego powodu, ponieważ zależy mi, żeby przez prześwitującą tą skull mask było widać ten czerwony akcent. Dobra. Tutaj sobie zabezpieczę dosłownie jednym byle jakim węzłem, nie ma to totalnie znaczenia, ponieważ teraz biorę sobie wspomnianą skull mask. To jest akurat w rozmiarze 4. Na oko ta maska będzie miała około 5 mm. Pokrywam sobie ten węzeł klejem. I tutaj zwróćmy tu uwagę, żeby tego kleju było całkiem sporo, ponieważ jest to główne mocowanie tej maski, a nie chcemy, żeby ona spadła z naszej przynęty. Ok. Teraz sobie to jeszcze troszeczkę wzmocnimy, robiąc kilka obrotów, kilka nawoi nici z przodu. Ok, i taki protip, jeżeli jeszcze klej jest niezaschnięty, warto spojrzeć sobie z przodu tej muszki, z tego powodu, żeby ustawić tą główkę równo, żeby się potem po zdjęciu tej przynęty z imadła nie okazało, że ta główka jest po prostu krzywo. I teraz daję odrobinę kleju w miejsca mocowania oczu i będę przyczepiał tutaj te oczka. To są oczy w rozmiarze 4 mm. Tutaj naprawdę trzeba uważać i nie dawać tego kleju za dużo, ponieważ jeżeli damy tego kleju za dużo, przy przyłożeniu oczka on wypłynie i momentalnie sklei nam palce. Jest to bardzo, ale to bardzo irytujące. Wtedy też może pozostać taki biały, brzydki jakby osad. Ok, tu sobie paznokciami to przycisnę. Dobrze. I w zasadzie wystarczy poczekać, żeby ten streamerek, przepraszam, klej zasechł i przynęta jest już gotowa. Jak widzieliście, jest to naprawdę prosty streamer. Naprawdę bardzo, ale to bardzo skuteczny. To również tego typu skull mask przezroczystą możemy zastąpić na przykład taką maską, która jest z metalu. Wtedy ona daje dodatkowe obciążenie. Również z nich używałem i w niedalekiej przyszłości nagram tutorial, jak zrobić streamera właśnie z użyciem cięższej maski i to będzie dużo większy streamer. Dobra, ja już nie przedłużam. Tak jak wspomniałem, wszystkie nazwy materiałów, których użyłem do zrobienia tej przynęty, znajdziecie w informacjach pod filmem, więc zapraszam do wejścia tam i do zobaczenia lub usłyszenia w następnym filmie.